Witam bardzo serdecznie, witam na moim kanale. Dziś porozmawiamy na temat zaćmienia Słońca 17 lutego 2026 roku. Do tego Mars, Saturn, Neptun i napięcia Urana. Ale zanim do tego przejdę, poproszę Was o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę, a jeżeli masz ochotę postawić mi wirtualną kawę, to zapraszam do opisu filmu, tam znajdziesz link. A więc 17 lutego 2026 roku dochodzi do bardzo silnego wydarzenia astrologicznego. Zaćmienia Słońca, które wypada podczas nowiu Księżyca. Ale słuchajcie, zaćmienia nigdy nie są zwykłymi nowiami. To momenty wyłączenia światła, symbolicznego resetu i uruchamiania nowej osi wydarzeń. Często w sposób nagły, nieodwracalny i głęboko transformujący. To zaćmienie ma w sobie niepokojące, ale jednocześnie przełomowe energie. I nie chodzi tylko o sam dzień 17 lutego, ale cały ciąg zdarzeń, który rozpoczyna się właśnie wtedy i rozwija się w kolejnych tygodniach. Zaćmienie równa się koniec jednego rozdziału. Zaćmienie Słońca zawsze działa jak symboliczne zgaszenie świadomości w pewnych obszarach życia. Coś, co do tej pory wydawało nam się oczywiste, stabilne lub znane, przestaje takie być. To może być sposób myślenia, wizja przyszłości, relacja, rola społeczna lub plan, który nagle traci sens. Pojawia się silna potrzeba wyjścia poza stare schematy. Powiedzenia dość myślenia inaczej niż wszyscy. Odcięcia się od ograniczających struktur. Jednocześnie ta energia bywa chłodna, zdystansowana, czasem bezwzględna. Możemy obserwować decyzje podejmowane bez oglądania się na emocje, za to z naciskiem na przyszłość i konieczność zmiany systemu. Mars po zaćmieniu. Iskra, która zapala proces. Krótko po zaćmieniu Mars tworzy koniunkcję z punktem zaćmienia. I to jest bardzo ważny moment. Mars to działanie, impuls, agresja, presja, decyzja podjęta teraz albo nigdy. Kiedy Mars dotyka punktu zaćmienia, to, co zostało zapoczątkowane w sposób symboliczny, zaczyna działać w realnym świecie. To jest moment przyspieszenia wydarzeń, gwałtownych relacji, działań pod wpływem impulsu. Mars nie pyta, czy jesteśmy gotowi. Mars mówi: działaj. Dlatego wiele osób może mieć poczucie, że sytuacje wymykają się spod kontroli, że coś przyspiesza zbyt szybko, albo że decyzje zapadają nagle, bez czasu na analizę. 20 lutego mamy również koniunkcję Saturna z Neptunem. To jakby zderzenie marzenia z rzeczywistością, ale kilka dni po zaćmieniu dochodzi do jednego z najważniejszych aspektów 2026 roku, czyli koniunkcji Saturna z Neptunem. Będzie to zderzenie marzenia z rzeczywistością, ale na ten temat nagram odrębny filmik. I jakby tego wszystkiego było mało, w tle działa jeszcze kwadratura Marsa do Urana. To jeden z najbardziej nerwowych aspektów w astrologii. Symbolizuje nagłe zwroty akcji, wybuchy złości, zerwania, awarie, bunt, impulsywne działanie. Mars to planeta, która chce działać, natomiast Uran chce wolności. Razem tworzą energię, która nie znosi ograniczeń. To jest moment, w którym stare struktury mogą pękać. Systemy przestają działać. Ludzie mówią rzeczy, których długo nie mówili. Napięcie wisi w powietrzu. A teraz na ten czas po kilka zdań dla każdego znaku zodiaku.
Drogie baranki, to zaćmienie uruchamia bardzo głębokie procesy w Twojej psychice. Coś, co było zamiatane pod dywan, lęk, zmęczenie, niepewność, teraz wychodzi na powierzchnię. Po zaćmieniu możesz poczuć silną potrzebę odcięcia się, wycofania lub zakończenia pewnego etapu w ciszy. Mars w napięciu z Uranem może przynieść impulsywne decyzje. Uważaj na pochopne zerwania. Saturn z Neptunem pokazują, że regeneracja i praca z podświadomością staną się koniecznością, a nie luksusem. Pozdrawiam. Moje drogie byczki, zaćmienie dotyka Twoich planów na przyszłość, przyjaźni i wizji tego, dokąd zmierzasz. Możesz poczuć, że nie pasujesz już do pewnych ludzi lub środowisk. Po 17 lutego możliwe są nagłe zmiany w relacjach towarzyskich lub projektach zespołowych. Mars przynosi napięcie między tym, co chcesz, a tym, czego oczekuje otoczenie. Saturn z Neptunem mówi jasno. Marzenia muszą mieć realne podstawy, inaczej się rozpadną. Pozdrawiam. Drogie bliźnięta, to jedno z najważniejszych zaćmień w Twojej karierze w ostatnich latach. Może dojść do nagłego zwrotu zawodowego, zmiany kierunku lub uświadomienia sobie, że dotychczasowa droga nie daje Ci sensu. Mars po zaćmieniu może przynieść presję, konflikty z przełożonymi lub decyzje tu i teraz. Natomiast Saturn z Neptunem mówią: sprawdzę, czy Twoje ambicje są naprawdę Twoje, czy tylko spełniają czyjeś oczekiwania. Pozdrawiam. Moje drogie raczki, zaćmienie otwiera przed Tobą zupełnie nową perspektywę myślenia. Możesz zmienić swój światopogląd, wiarę, podejście do życia albo plany związane z zagranicą, nauką czy rozwojem duchowym. Mars uruchamia silną potrzebę wyrwania się z ograniczeń, a kwadratura z Uranem ostrzega przed ryzykownymi decyzjami. Saturn z Neptunem uczą cię, że prawda czasami boli, ale da nam wolność. Pozdrawiam.
Moje drogie lwiątka, to zaćmienie jest głębokie, intensywne i transformujące. Dotyka u Ciebie finansów wspólnych, zależności emocjonalnych i kontroli. Możesz nagle zobaczyć, gdzie oddajesz swoją moc innym. Mars po zaćmieniu wyciąga na wierzch tłumione emocje. Mars po zaćmieniu wyciąga na wierzch tłumione emocje, a Uran może wywołać gwałtowne zwroty w relacjach. Saturn z Neptunem mówią, albo budujesz coś prawdziwego, albo iluzja runie. Pozdrawiam. Drogie panny, zaćmienie działa bezpośrednio na Twoje relacje. To moment przełomowy dla związków, umów i współpracowników. Coś może się nagle zakończyć, ale tylko dlatego, że nie miało już przyszłości. Mars w napięciu z Uranem przynosi nieprzewidywalność w kontaktach z innymi. Natomiast Saturn i Neptun uczą cię stawiania granic i niepoświęcania siebie dla cudzych marzeń. Pozdrawiam. Drogie wagi, Twoja codzienność, praca, zdrowie wchodzą teraz w fazę resetu. Zaćmienie pokazuje, że nie możesz dłużej funkcjonować kosztem siebie. Po 17 lutego mogą pojawić się nagłe zmiany w grafiku, obowiązkach lub sposobie pracy. Mars sprzyja decyzjom, ale Uran ostrzega przed przeciążeniami. Saturn i z Neptunem mówią jasno: równowaga psychiczna i fizyczna jest najważniejsza. Pozdrawiam. Drogie skorpiony, to bardzo silne zaćmienie dla Twojego serca. Dotyka miłości, pasji, dzieci i tego, co daje Ci radość. Możesz się zakochać, zakończyć relację albo odkryć, że pragniesz czegoś zupełnie innego niż dotąd. Mars podkręca emocje do maksimum, a Uran może przynieść nagłe zwroty w życiu uczuciowym. Saturn z Neptunem uczą cię dojrzałej miłości, bez iluzji, ale z głębią. Pozdrawiam.
Drogie strzelce, zaćmienie uderza w fundamenty Twojego życia. Dom, rodzinę, poczucie bezpieczeństwa. Możliwa jest zmiana miejsca zamieszkania, sytuacji rodzinnej lub relacji z bliskimi. Mars może wywołać napięcia w domu, a Uran nagłe decyzje. Natomiast Saturn z Neptunem pokazują, że prawdziwe bezpieczeństwo nie zawsze oznacza stabilność. Czasem oznacza odwagę zmiany. Pozdrawiam. Drogie koziorożce, to zaćmienie mocno wpływa na Twój sposób komunikacji, myślenia i podejmowania decyzji. Możesz zmienić zdanie w kluczowych sprawach albo usłyszeć informację, która zmieni wszystko. Mars po zaćmieniu sprzyja szczerości, ale też konfliktom słownym. Natomiast Saturn, Twoja planeta w połączeniu z Neptunem, wymaga, by Twoje słowa były zgodne z prawdą serca. Pozdrawiam.
Drogie wodniki, zaćmienia dotyka Twoich finansów i poczucia własnej wartości. Możesz zmienić sposób zarabiania lub spojrzeć inaczej na swoje zasoby. Mars przynosi impulsywne decyzje finansowe. Uważaj na ryzyko. Saturn z Neptunem pokazują, że pieniądze muszą być spójne z Twoimi wartościami. Inaczej przynoszą pustkę. Pozdrawiam.
Moje drogie rybki, to jedno z najważniejszych zaćmień dla Ciebie osobiście. Dotyka Twojej tożsamości, wyglądu, sposobu bycia i życiowego kierunku. Możesz poczuć, że stajesz się kimś innym. Mars dodaje Ci odwagi. Uran przynosi nagłe decyzje. A Saturn z Neptunem w Twoim znaku mówią: marzenia się spełniają, ale tylko te, które potrafisz unieść. Pozdrawiam.